Od dziecka fascynowałem się Stanami. Prawdopodobnie z tego samego powodu, co większość z was. Kultowe filmy i seriale, znane praktycznie w każdej części świata. Jednak dla mnie U S A to nie tylko widoki, które znamy z Hollywood. Dla mnie to przede wszystkim jedzenie. Kuchnia, która jest połączeniem wielu kultur. Przywieziona i zaadaptowana przez pierwszych imigrantów. Z biegiem czasu tworząc standardy i kultowość. Jako ogromny fan kuchni amerykańskiej postanowiłem sprawdzić i spróbować, jak smakują klasyki zza oceanu. W miejscach, gdzie powstały. W miejscach, które tworzyły historię. Gdzie tkwi sekret ich smaku. Wrodzona ciekawość i dążenie do celu sprawiły, że od zawsze chcę się uczyć od najlepszych. Bo gdzie zjesz lepsze wingsy, jeśli nie w Buffalo? Lub gdzie zjesz lepszy Philly cheesesteak, jeśli nie w Filadelfii? I co jest tak magicznego w pizzy nowojorskiej? Marzyłem o takiej podróży od wielu lat. Robiąc pierwsze nieudane burgery, czy też niewyrośniętą pizzę, kiedy YouTube dopiero się rozkręcał, a Instagram jeszcze nie istniał. Zainspirowany tak wieloma filmami, serialami, klimatem, wszechobecną przestrzenią, zabieram was w podróż. Oto Roberto Caporuscio, jeden z największych mistrzów napoletany na świecie. Oraz ja, robiący razem z nim pizzę w jego restauracji Keste na Dolnym Manhattanie. Jest tylko jeden problem. W momencie, kiedy ugniatałem ciasto, totalnie nie wiedziałem, że to jest on. Ale zacznijmy od początku. Początek podróży pizzowej, że tak powiem, zaczęliśmy od restauracji o nazwie Difara. Difara to pizzeria istniejąca od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Żałuję jedynie, że nie mogliśmy wejść do środka, bo było okienko. Można było tylko sobie zamówić to na zewnątrz. Jako że większość pizzerii w Nowym Jorku działa na zasadzie slice house'ów, czyli bierzecie po kawałku i idziecie dalej. To jest fajne rozwiązanie, dlatego skorzystaliśmy z niego, wzięliśmy po kawałku, żeby spróbować. Przy okazji dostaliśmy bardzo wesołą informację. Zobacz, co się dzieje w Buffalo, do którego mamy lecieć we wtorek. To jest masakra jakaś. Wybaczcie mój styl wypowiedzi, jeśli chodzi o jedzenie, ale jestem tak samo szczegółowy jak większość krytyków na YouTubie. <laughs> Czyli ograniczam się do dobre albo niedobre.
Niestety właściciel y, oryginalny, ten pan starszy, już niestety nie żyje. Zmarł dość niedawno, ale jego syn przejął to. Więc spróbujmy. Mega chrupiące ciasto. Bardzo dobrej jakości pomidory, spoko. Nie zasłona bazylia, prosta, prosta pizza. Posmak słodziutki jest, fajnie. Spoko, bardzo spoko pizza. Ale wydaje mi się, że możliwe, że przynajmniej tak na, na nagraniach patrzyłem, wydawało mi się, że trochę inaczej wygląda ta pizza, kiedy robił to ten starszy pan. Gdyby było otwarte tak jak zawsze, normalnie, a nie tylko okienko, to byśmy pewnie się rozejrzeli, więcej porozmawiali troszkę z ludźmi. No ale niestety, nie wiem, czy przez zimę, czy przez...
Pandemia.
Wydaje mi się przez zimę, bo to jeszcze przez, na pandemii, za pandemię było otwarte. Tylko po prostu, może w związku z że jest zimno, to przymykają na zimę, nie mam pojęcia. Ale szkoda. Okej, jedziemy do kolejnego miejsca. Joe's Pizza, czyli najbardziej znane chyba miejsce, jeśli chodzi o pizzę w Nowym Jorku. Na ścianie wisiało dużo zdjęć znanych osób, także obstawiam, że to jest miejsce bardzo popularne. Dobra, ja sobie posypałem e, jakimś takim grana padano, jakimś parmezanem, chyba z dodatkiem czosnku w ogóle.
Tak, jakiś parmezan.
Zarówno pizza, jak i toppingi były pro. Ciasto było mega fajne, chrupkie, jednocześnie miękkie, co mi się bardzo podoba w nowojorskiej pizzy, bo jest coś magicznego w tym, w tym połączeniu. Fajnie sobie ją możesz złożyć, tą pizzę. Ser i pomidory tworzą jedną całość, dzięki czemu to się nie rozpada, fajnie się to je. Tak powinna wyglądać nowojorska pizza. Chłopakom najwyraźniej też smakowało.
Ja też nie.
Dobra, Ranta zostawiłem samego. To jest w ogóle kolejne miejsce, które polecił Tony Gemignani.
Mi, mi, mi się tego wydaje, że to jest każdy, popularne miejsce, które poleci każdy Nowojorczyk, bo tu każdy był.
Kultowe, z tego co mówił.
To jest takie.
I widziałeś, co się działo, jaka kolejka była, zanim otworzyli?
No.
I ludzie normalnie...
No jest jakaś taka specyfika e, pizzy tutaj na miejscu.
A ja przez ten wyjazd przyzwyczaiłem się do żarcia ostrego. Oto jest najostrzejsze, co kiedyś jadłem. Zobaczymy, co się wydarzy.
Mm, jak ta przyprawa?
Zaczynam czuć.
Ale nie jest tak ostre jak wczorajszy wings i ten sos.
Ja myślę, że jakbyś zaczął dziobać sobie końcówki w tym, to jest mocniejsze, bo i dłużej się utrzymuje.
Jest coś specyficznego w cieście nowojorskim. Nie wiem, czy to ta woda kranowa, która ma ten specyficzny zapach. Możecie ją wyczuć na przykład jak pijecie w jakiejś restauracji, bo zawsze jest podawana jako gratis. I być może to jest właśnie ten tajemniczy składnik idealnego ciasta w Nowym Jorku.
Można bez kupy składników zrobić naprawdę dobry smak, nie?
Zaczynasz czuć?
Tak, ale dla mnie jest w sam raz. Wygląda, że jemy sobie pizzę. Jakby nie było miejsca w lokalu w sensie, ale chodźcie, coś zobaczycie. Zapraszam. Jesteśmy na Manhattanie, a za chwilę tutaj za rogu wyłania się Empire State Building.
Statua Wolności, wybrzeże. Podeszliśmy pod World Trade Center One i stwierdziliśmy, że może byśmy wypili koktajl. I przyznam wam, że Negroni pite na sto drugim piętrze wieżowca w Nowym Jorku smakuje całkiem ciekawie.
Jak, jak się przyjrzycie na moje oczy, to zobaczycie bardzo duże zmęczenie. Nie, tu nie byłem pijany. Mieliśmy jetlaga i to takiego konkretnego, a wyglądaliśmy, jakbyśmy wypili co najmniej kilka drinków.
Co wchodzi w skład tego drinka?
Gin. W tym przypadku Amsterdam jakiś, dokładnie nie musiałbym sprawdzić nazwę jeszcze, bo tak mi minęła butelka. E, czerwony wermut, słodki oraz e, Campari bitter. Czyli jakiś bitter albo coś, czyli Campari na przykład.
A co, że... A pytałeś się konkretnie o gin, że jakieś in... różnice robi z tym, co ty używasz, czy...
No tak, bo to zależy jaki, wiesz, tutaj jakość ma bardzo duże znaczenie, jak bardzo jest ten koktajl dobry, nie? W sensie jak bardzo ci wyjdzie dobry, albo jakie będzie miał nuty smakowe. Ogólnie bitter, czyli ten Campari jest zrobiony z gorzkich pomarańczy, nie? Więc jest to czerwony.
Bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze. Jakoś inaczej drink smakuje na szczycie wieżowca?
No jacha. Na pewno jest inny experience, jeśli chodzi o picie. Tam mamy miejsce na stoliku wolne chyba.
I tak jeszcze do tego plecami siedzimy.
Barman zaproponował koktajl o nazwie Stone Street, bazujący na infuzowanym ginie o smaku peppercorn, czyli infuzowanym pieprzem. Ale z ciekawostek, gin, którego używają w tym barze, nazywa się New Amsterdam, jest produkowany w Kalifornii i nawiązuje nazwą do Nowego Jorku, który wcześniej nazywał się New Amsterdam. Butelki w ogóle w kształcie trochę World Trade Center, także klimacik mega, naprawdę. Wracając do koktajlu o nazwie Stone Street, gin infuzowany pieprzem, do tego anchora jest Campari, do tego Aperol i chyba tyle.
Tak powiedziałeś, um, fajnie byłoby się napić na szczycie drinka. I mi się spełniło, mówię, powiedz coś jeszcze.
Chciałbym mieć milion dolarów.
Powerballu jest do wygrania dwieście czterdzieści sześć, jak chcesz, to możesz puścić los.
O. The name of the cocktail?
This one, Stone Street. It's uh, pepper. We make our own gin. We infuse the pepper with gin, Aperol, chili liqueur, and Campari.
Okay. Okay. Yeah. Mega, bo tu jest w ogóle run z soli, krasta.
A co to tequila?
A drugi koktajl, który tu widzicie, to Chelsea Morning, przynajmniej z tego, co powiedział barman, jednak sprawdziłem w menu i on ma totalnie inny skład. Chociaż z pamięci wydaje mi się, że to była wódka, passion fruit, czyli marakuja, agawa i coś jeszcze, wino musujące. Ja mam tak spierzchnięte w ogóle usta po tym, w ogóle wiecie, nie wyobraźcie sobie, jak bardzo tutaj wieje. W Nowym Jorku jest tak ogromny teraz, tak mocny wiatr i tak siarczysty, że po prostu... I zgadnijcie, czego zapomniałem, jak leciałem. Pojechałem w bluzie, a kurtka wisi na wieszaku w Polsce, a ja w Stanach. Bardzo specyficzne uczucie pić koktajl w takim miejscu na sto drugim piętrze, z, po prostu, no, obłęd. Nie sądziłem, że w ogóle dzisiaj ten, ten popołudnie tak się zakończy. Miłe zaskoczenie, że tak spontanicznie tutaj zadziałaliśmy i się udało. W bardzo krótkim czasie. No to teraz pora na prawdziwe Włochy w Nowym Jorku.
Poranek zaczęliśmy bardzo źle. Nie wpuścili nas do jednego dinera, potem nie chcieli, żebyśmy nagrywali w drugim. A jak już się dostaliśmy do restauracji o nazwie Keste, to na dzień dobry zrobiłem to.
Oj.
Zaczęliśmy niezbyt wesoło, rozbiłem przed chwilą kieliszek z Prosecco.
O, musimy chyba równolegle.
Musimy chyba uważać bardziej.
Dobry początek.
Na początek dostaliśmy starterek w postaci buraty z takim fajnym pieczywkiem, z pomidorkami. Bardzo fajnie weszło na start.
Bułka świeża, nie? Chrupiąca, ale trochę ciężko się kroi. Jak
Powiedział Fabisz, doktor habilitowany od ciasta. Następnie przyszedł szef kuchni Roberto Caporuscio i zaproponował, żebyśmy spróbowali kilku pizz. Na początek wleciało pancerotto. Macie jakieś resztki w lodówce, nie wiecie, co z nimi zrobić. Ta potrawa jest idealna, aby się ich pozbyć. Pancerotto to tak naprawdę ciasto napolitańskie smażone w głębokim tłuszczu, w środku wypełnione farszem, na przykład wędliną, na przykład serem. Mega prosta rzecz, ale bardzo dobra. Deep fried, yes?
Yes. So what do you think?
Really, real nice.
Very easy to make at home. Fry the dough and put the leftover in the stuff.
Yeah. Mhm. E, mega, bardzo fajnie. E, to jest, bo to jest tam bafala. Oliwa, pan polecił nam oliwę spróbować koniecznie. Ale z płatkami chili, tak, infuzowaną. I w tym momencie na stół wleciało coś, czego się nie spodziewałem. Focaccia di Recco, bardzo specyficzna potrawa, za którą Roberto Caporuscio został wy- wyróżniony przez New York Times. Focaccia z dwoma warstwami ciasta, a pomiędzy tym macie twaróg lub coś podobnego do twarogu, bardzo kwaskowe. Smakuje troszkę jak połączenie pierogów ruskich z, z pizzą. I z, w tym momencie z ust Fabisza padło słowo pierogi. Częstą reakcją na słowo pierogi w Stanach jest reakcja: mam jakiegoś znajomego, który robi pierogi. I tu było to samo. Montanara to najbardziej ciekawa rzecz, jaką widziałem, jeśli chodzi o pizzę. Najpierw smażycie ciasto w głębokim tłuszczu, następnie dodajecie składniki i pieczecie drugi raz w piekarniku. Totalnie odlotowa rzecz. Wędzona mozzarella bufala, czyli z mleka bawolego. Jak powinno się jeść pizzę neapolitańską? Czy od środka, czy po kawałku? Odpowiedź oczywiście była: bierz jak chcesz.
Like this way.
Okay, just pick it up. Następnie Roberto zapytał, czy chcę z nim zrobić pizzę. Odparłem, że oczywiście, że tak. I w tym momencie zacząłem się zastanawiać, czy to nie jest przypadkiem ten Roberto, o którym cały czas myślałem. Teraz szybkie wyjaśnienie. Mieliśmy na liście dwie jego inne restauracje, a ja z tego wszystkiego zapomniałem, że Keste jest trzecią z nich. Piotrek ustalił listę i ja byłem pewien, że jedziemy po prostu do jakiejś pizzerii. Mam kiepską pamięć do twarzy, więc nie skumałem, że to on. Przepraszam.
Nada, Caputo.
Ciasto w keste jest robione z osiemdziesięciu procent mąki Caputo Nuvola typ zero zero oraz dwudziestu procent mąki typ jeden, to jest taka mąka, powiedziałbym, mąka starodawna, mniej zmielona.
How many pieces of dough by the day?
Uh, we do over six hundred pizza a day because we frozen. That character will be frozen.
Okay.
We ship all over the country.
Mm-hmm.
So you can try it.
Yeah?
Yeah.
Okay.
So
Okay.
Ktoś kiedyś oglądał film Uwierz w ducha, to tutaj <laughs> mieliśmy takie no, lekkie nawiązanie. Przy takim kozaku napoletany, jakim jest Roberto, moje umiejętności pizzaiolo okazały się żenujące. <laughs> Ale chyba po prostu mnie zjadł stres.
you can, uh, you can do it more in the center.
Yeah. Okay.
Now you do one more time.
Okay.
Very good.
Yeah.
So,
I'm not too gentle with this.
yeah, you need to be very gentle.
<laughs> Yeah. What type of uh, tomatoes here?
Uh, there's uh, Italian peeled tomato from San Marzano area. We do the special pizza with you.
Okay.
No.
So white sauce with uh, truffles?
No, the truffle, yes.
Yeah. Black truffles.
Pizza z truflami, jak to mówią, me gusta.
And uh, here we do the this one here. They have uh, four different cheese on top.
No powiem wam, że robić pizzę z gościem, który wystawia certyfikaty napoletany na cały świat, miło. Roberto Caporuscio pochodzi z Włoch, z miejscowości Pontinia. Następnie edukował się w Neapolu, czyli tam, gdzie powstała napoletana. Jest jednym z najlepszych, jeśli chodzi o, o ten styl pizzy, więc nie ma mocnych na niego, a ja z nim robiłem pizzę.
Oh, you did a very good job.
<laughs> Thank you.
Na koniec, jak to zwykle bywa, przyszedł czas na desery. Wjechał taki włoski odpowiednik churros z nutellą oraz nietypowe tiramisu w wersji takiej kulkowej, co mi się bardzo podobało, bo męczy mnie troszkę oklepane tiramisu podawane zawsze w miseczce, zawsze w ten sam sposób, a tu zrobili to totalnie na odwrót, za co mega plus dla nich. Przyszedł czas na kolejną pizzerię o nazwie Prince Street Pizza. Dominik z Fabiszem chcieli być poważni, ale nie wyszło. Jest to kolejne z kultowych miejsc. Świadczy o tym chociażby kilkudziesięcioosobowa kolejka, w której musieliśmy stać po tą pizzę. I po raz kolejny zdjęcia na ścianach udowadniają, że miejsce jest naprawdę popularne. Przychodzą do niego równie popularne osoby. Na przykład z ciekawostek Kim Kardashian. Kolejnym elementem charakterystycznym pizzy w Nowym Jorku jest to, że nie ma zazwyczaj menu, tylko widzicie pizzę i mówicie chcę tą, chcę tamtą.
Elegancko. Zaraz się okaże, czy było warto stać.
I tak naprawdę nie wiecie, jak się nazywa nawet. Bierzecie po prostu i jecie. I to jest piękne, bo tak naprawdę liczy się smak.
Jednak ze względu na bardzo ograniczone miejsce pojechaliśmy spożyć to w parku nieopodal budynku o nazwie Flatiron, czyli taki najbardziej płaski budynek w Nowym Jorku.
Jak zobaczycie tu pepperoni, to wymiękniecie, nie? Uhu! Ale to wygląda. Prince Street Pizza.
Jak wam się tak pepperoni zawija do góry, to to jest najpiękniejsza rzecz na świecie.
Grube ciasto. Czuć nie, intensywnie jest ten ten.
Taki Nowy Jork bardzo szanuję. Ta pizza była po prostu wyśmienita.
No już trochę wystygła, bo jechaliśmy samochodem tutaj w korkach. Ale kosmos. Nic dodać, nic ująć. Jakie dobre. Zauważyłem, że jest jakiś taki... Znowu czuję anyż. Spróbuj, czy będzie co się dzieje. To wygląda jak jakby sos penne alla vodka, taki... Yy.
Tak, sprawdziłem, to był sos w stylu penne alla vodka Diavola.
Na górze chyba jakieś mascarpone albo ricotta. No.
Ale ciasto jest y, totalnie inne od tego, co jedliśmy, jak przyjechaliście tylko. Bardziej puszyste.
Tak, tak. Ale i też chrupiące. To spróbujcie. Wydaje mi się, że to jest... Sprawdzę to w menu. Bo słodkie jak albo mascarpone, albo ricotta, ale bardziej skłaniam się ku, ku mascarpone, czyli taka wersja trochę e, chorizo, enduja, jakieś takie klimaty.
A to jak się nazywa?
Właśnie problem w tym, że nie było menu, tak wiesz, żeby zobaczyć.
O, okej.
Tylko widziałaś pizzę i wzrokowo brałeś, nie? Więc muszę sprawdzić na, po prostu na menu, na stronie, co my tak naprawdę jemy. Ale fajnie, bo przynajmniej je, jemy i nie wiemy co. To jest fajne smak, smakiem, nie? Takie pikantne mocno, endujowe.
Tak. W tym nawet zgiełku Nowego Jorku słychać chrupanie pizzy.
Chwila dla jednego ze sponsorów odcinka, Lord of Taste. Jak znacie mnie, jestem mega fanem ginger beera. To zabieram oczywiście ginger beera. Marcin dostanie czarny bez, Dominik dostanie tonic water. Ja biorę z imbirem, ale podam ci później spróbować, spokojnie, za kamerami, nie?
Dziękuję bardzo.
Taka pizza w parku nowojorskim. Myślę, że to było piękne zamknięcie tego wieczoru. W sumie źle powiedziałem, że wieczoru, bo była piętnasta trzydzieści. Dla Nowego Jorku nie ma to żadnego znaczenia. To miasto żyje całą noc i my właściwie też nie spaliśmy. No może trochę, chociaż kilka godzin. Czas naładować baterię przed kolejnym jedzeniem.